Siema! Zdaje się, że tym słowem witał się z wami ten tfu amator tworzący na tym kanale. Na szczęście, z uśmiechem na ustach mogę powiedzieć, że Jego Ekscelencja Międzynarodowa Federacja Szachowa FIDE orzekła, że koniec tego tfu amatorstwa i pan CM Tomasz Jaskółka, znany na Twitchu pod nickiem jaskol95 oraz na YouTubie pod nickiem Tomasz Jaskółka, został zbanowany za przerażające tfu amatorstwo i szerzenie tego wśród niewinnych odbiorców tego kanału. Mało tego, z przyjemnością mogę Was poinformować, że nasze oddziały postanowiły odciąć panu Tomaszowi dostęp do internetu, więc przez najbliższe minimum 14 dni nie będzie do Was nadawał z Rzeszowa. Miejmy nadzieję, że te 14 dni pozwoli mu zmądrzeć i wróci w znacznie poważniejszym stylu. W tym nagraniu zaprezentuję Wam też jedno z moich najciekawszych zwycięstw przeciwko temu tfu amatorowi. Oczywiście nie będziemy korzystali z tfu Stockfisha. Partia zaczęła się oczywiście w ekstremalnie plugawy sposób, ponieważ system londyński, goniec na F4 to jest oczywiście zły początek partii, jedyne prawidłowe podejście jest to granie C4. Jeszcze na odrobinę szacunku zasługują zawodnicy, którzy grają przez skoczek F3, a C4 w trzecim ruchu. Goniec F4 zostało zagrane, skoczek F6, E3, E6, C3, C5, więc tutaj mamy już ten typowy amatorski, tfu amatorski domek, czyli piony ustawione B2, C3, D4, F2, E3. No i tutaj biały oczywiście cieszy się, ponieważ w 5 ruchów nie jest w stanie przegrać tej partii. Mamy tutaj skoczek D2 i goniec D3, więc jest to propozycja wymiany gońców. I właściwie to jest jedyna trudność, oczywiście w cudzysłowie, systemu londyńskiego. Trzeba tutaj uważać na piona z C5. To są właściwie jedyne pułapki, które po stronie białego tfu amatora się pojawiają, czyli czasami możemy się spotkać z goniec B5 szach. No i chodzi tutaj o to, że po ruchu skoczek C6, no to oczywiście goniec już nie broni na polu C5, więc tutaj tego rodzaju wybicia się pojawiają. No i można czasami skończyć rzeczywiście z pionem mniej, trzeba się później za to tłumaczyć, więc jest to dosyć nieprzyjemne i to właściwie jedyna rzecz, na którą musicie uważać.
No więc w partii skoczek F3, skoczek BD7, goniec D3, roszada. Tutaj być może delikatnie się pośpieszyłem z zabezpieczaniem tego króla, ale właściwie to nie problem. Przeciwko Londonowi to cokolwiek zagrasz, to będzie dobrze. Natomiast jaki jest tutaj dalszy plan? Dalszy plan to oczywiście B6, goniec B7 i w ten sposób no, czarny ma niesamowicie solidną pozycję, zero jakichkolwiek problemów, a mało tego, to biały raczej musi tutaj uważać, no bo jest presja na centrum, a za chwilę pojawi się oczywiście kolejna. No i tutaj pan tfu amator Tomasz zdecydował się na złamanie poważnych reguł szachów i zdecydował się na zagranie posunięcia E4. E4 oczywiście jest złe z powodu takiego, że jeszcze nie została zrobiona roszada, a co za tym idzie, ten król jest oczywiście w niebezpieczeństwie, więc tutaj centrum nie należy otwierać. Ja niestety nie spacyfikowałem tego londoniarza w idealny sposób, ponieważ zbiłem tutaj na E4. Lepszym podejściem byłoby najpierw wybić na D4, ponieważ teraz jest smutna decyzja po stronie białego, czyli albo zostanie on zizolowanym pionem na D4, co w tej konfiguracji nie jest najlepsze, no albo będzie tutaj wybijał skoczkiem, żeby nie mieć popsutej struktury pionowej, no ale wtedy puszcza pole C5, dzięki czemu ja mogę się zaktywizować, atakując tego gońca i atakując tego piona z E4. Więc widać, że jest tutaj naprawdę cała masa problemów. No ale ja się wyrwałem z D bije E4. Skoczek tutaj zbił, ja odbiłem, goniec zbił, ja skoczek F6, no i tutaj goniec wycofał się na D3. Prawda jest taka, że raczej należałoby tego gońca cofnąć na C2, wtedy on by się przydał, żeby ustawić maczugę, żeby tutaj przykładowo atakować na H7. No ale cóż, mamy goniec D3 w partii, no i teraz jak nie wiadomo co zrobić, to trzeba wrzucać kolejne figury do ataku, więc wieża D8. I tutaj widać, że presja na D4 jest już bardzo fajna. Biały zagrał hetman E2, no i tutaj muszę powiedzieć, że pajacerkę odwaliłem. Zdaje się, że takich sformułowań używało się na tym kanale, więc będę mówił tak, żebyście rozumieli. Oczywiście wyjście z amatorstwa, tfu amatorstwa nie jest proste, więc pomału, żebyście tutaj nie przeżyli terapii szokowej. Więc co należało tutaj zrobić? Ponownie wybicie na D4 jest fajnym pomysłem, no bo wtedy albo powstaje izolak, albo po odbiciu skoczkiem puszczane jest pole E5, co oczywiście też w dalszej perspektywie poskutkuje problemami.
Natomiast ja chciałem tutaj zagrać B6, co wygląda dosyć logicznie, tak, żeby gońca wystawić na B7. No ale stwierdziłem, że można to zrobić agresywniej, co jednak nie jest najlepszym podejściem. No i pan Tomasz zdecydował się na wieża D1 i ja teraz już postanowiłem się poprawić i zagrałem B6, po czym nastąpiło wybicie i ja odbiłem hetmanem. Czyli tak jak widać, no cóż, typowy London, czyli totalnie równa pozycja z debiutu, nic tutaj ciekawego się nie wydarzyło i też najprawdopodobniej nic ciekawego się nie wydarzy. No ale dobra, zobaczmy, co się dzieje dalej. W partii nastąpiła roszada, no to finalnie gońca tutaj wystawiłem na B7 i tutaj już widać, że ten punkt F3 zaczyna delikatnie trzeszczyć. No i w partii wieża F1 i dopiero teraz wybiłem na G3. Tutaj pamiętajcie, żeby w tym tfu Londonie nie śpieszyć się z wybijaniem na G3, to jest bardzo ważne. Przekonałem się o tym w bolesny sposób na własnej skórze. Dopóki biały roszady nie zrobił, to bić na G3 się nie opłaca. Ciężko mi sobie wyobrazić jakąś konfigurację, żeby to się opłacało. No bo chodzi o to, że wtedy biały rezygnuje z robienia krótkiej roszady i po linii H będzie miał naprawdę niezły atak, więc lepiej się z tym nie śpieszyć. No ale tutaj, że roszada już została zrobiona, to takie wybicie na G3 bardzo się opłaca, no bo teraz następuje skoczek G4. No i zauważcie, że tutaj już punkt H2 jest bardzo osłabiony, będę w stanie tam wrzucać hetmana, a ten goniec świetnie się przyda, żeby skasować delikwenta z F3. I tutaj już zaczyna pachnąć matem. W partii skoczek E5, no oczywiście typowy londoniarz, tfu, londoniarz, czyli tutaj leci na kolejne wymianki. No i rzeczywiście nie mam tutaj nic mądrzejszego niż odbić. No i przeszliśmy tutaj do takiej końcówki, w której czarny ma trochę lepszą pozycję, no bo są tutaj zdublowane piony. No i też mam lepszą kontrolę nad linią D, co oczywiście jest problemem dla białego. No ale oczywiście, jak to typowo w moich pojedynkach z panem Tomaszem, ja mam 22 sekundy, on minuta 28 na zegarze, a partię graliśmy na 5 minut plus 3 sekundy, więc no teoretycznie przez czas nie powinienem przegrać, ale muszę już tutaj przyspieszyć. No i w partii wieża E1, więc londoniarz się broni, król wchodzi do akcji, F3 no to H5, blokujemy mu oczywiście wszystkie pionki. Król F2, G6, piony na białe pola, żeby ograniczyć tego gońca z D3.
Król się dalej aktywizuje, no to ja wieża D6, goniec C2, no to ja wieża D8, czyli tutaj trzymam kontrolę nad linią D, no ale londoniarz dalej wymienia i B4. No, jest to pewien atut w pozycji białego, mianowicie pan Jaskol 95 może tutaj dążyć do wytworzenia wolnego pionka, który będzie dla mnie dosyć kłopotliwy. Ale mam tutaj aktywne figury, więc nie powinno to być wielkim problemem, więc uruchamiam własne pionki. No to goniec B3, to ja lecę dalej, wieża C1, no to ja A5, podważam te piony. No i tutaj Tomek próbuje swojego wolniaka uruchomić, więc ja od razu prewencyjnie delikwenta tutaj blokuję i oczywiście moim marzeniem jest przebicie się królem na C5 i wtedy oczywiście ten wolny pionek, który pozornie jest atutem, będzie grubym problemem. Więc w partii C5 od razu, no to ja wieża D4, no i tutaj pan Tomasz Jaskółka dokonuje wywrotki ruchem wieża C4, gdyż podstawia tutaj posunięcie A4. No i teraz, jeżeli zbiję na D4, to ja zbiję z szachem, później oczywiście zbiję na B3 i to już jest oczywista wygrana, a jeżeli tutaj coś zbiję na A4, no to wtedy traci wieżę, no i też ma przewalone. No niestety nie znalazłem tej kombinacji i zbiłem po prostu na C4 z następnym G5. W partii mamy goniec D3, no to ja się aktywizuję, goniec C4, no i tutaj wiecie, już presja czasu z obu stron się pojawiła, więc ja zagrałem król F6, choć lepsze było goniec D5, no ale mając 16 sekund na zegarze, to bardzo ciężko jest policzyć po prostu pionkówkę, czy to na 150% jest wygrana. No więc król F6, goniec D3 w partii, teraz się poprawiłem, A3, no i w partii mamy F4. Wybicie, odbicie, król F2, no i wreszcie ten mój król się zaktywizował. W partii G3 ja zbiłem na C5, cyk H4, bicie na F3 i ta końcówka oczywiście jest kompletnie wygrana, choć trzeba jeszcze uważać, ponieważ róg jest zły, róg jest czarny, goniec jest białopolowy, więc jeżeli Tomek przeteleportowałby swojego króla do rogu i oddał gońca za tego pionka, no to będzie remis. Więc jeszcze są tutaj możliwości, żeby wypuścić tę przewagę, więc trzeba uważać. No i w partii król F2, król C4, no to on król E3, ja tutaj poszedłem po piona z A3, król D2, A4, zbiłem wreszcie tego piona, no i król oponenta finalnie do rogu dotarł, ale Nie muszę oddawać tego pionka o tako. Mogę przeteleportować mojego króla w tym kierunku i wtedy gońcem będę szantażował wymianowo. Więc trzeba uważać, ale pozycja ciągle jest wygrana. Więc dopchałem tego piona na A3, pole czarne, więc pion jest bezpieczny. No i teraz mój król oczywiście pomaga gońcowi, żeby przejąć kluczową przekątną. Cyk, E4, cyk, E3 i tutaj pan Tomasz nie ma jak tego gońca oddać za mojego piona z linii E, więc cyk, goniec D3, goniec E2, hops. No i trzeba oczywiście cały czas uważać, bo Tomek nie odpuszcza, więc teraz z drugiej strony chce oddać tego gońca, no ale teraz goniec przechodzi na D3, cyk, i tutaj pan Jaskółka oczywiście zawsze jak to tfu amator liczy na pata, ale oczywiście się przeliczył, gdyż partia zakończyła się takim oto zwycięstwem. Mam nadzieję, że to przekonało Was chociaż w małym procencie przypadków, żeby przestać grać tego tfu Londona. Jeżeli na ten zapomniany przez Jego Ekscelencję Międzynarodową Federację Szachową FIDE kanał dotarł jakiś poważny widz z mojego kanału, pozostaje mi przeprosić za tfu amatorskie przedstawienie tej partii, ale wszystko dla dobra tych tfu amatorów, których CM Tomasz Jaskółka sprowadził na złą drogę. Myślę, że jeszcze 68 takich nagrań i będziemy mieli piękną, poważną społeczność na tym kanale. Wobec tego ja się z Państwem żegnam i do zobaczenia w jutrzejszej produkcji.